Dzień dobry, witam, godzina 8:23, 2 grudnia, dzienna analiza na forexyestrader.com. Dzisiaj mamy atrakcyjne dane, bardzo istotne o 13:45. Stopy procentowe, czyli najważniejsze dane na rynku, jakie mogą wystąpić praktycznie. Później, mało tego, o 14:30 Press Conference, czyli Europejski Bank Centralny, mówi o najważniejszych rzeczach dotyczących tych danych ekonomicznych. To znaczy, że nie kończy się sytuacja o 13:45 z publikacją, ale przeciąga się później na konferencję Banku Centralnego. O 14:30 kolejne dane bezrobocie w Stanach oraz sprzedaż domów o godzinie 16, czyli cały dzień tak naprawdę mamy zapchany. Być może intensywniejszy ruch już o 13:45 się wykona, a być może będzie zwlekał do 14:30. To zobaczymy w praktyce na wykresach. Jeżeli chodzi o indeks S&P, od kilku dni powtarzałem, czy od wielu dni, że tworzy się tutaj konsolidacja trójkąta, który widzimy zaznaczony tymi liniami pochyłymi, gdzie kurs z prawdopodobieństwem, o czym też wspominam, powinien wybić się do góry i taki sygnał nas interesował, czyli wybicie się w dół tego trójkąta w ogóle nie było sygnałem dla mnie wejścia, przynajmniej nie w początkowym okresie, także te sygnały w ogóle były ignorowane. Sytuacja dopiero zrobiła się bardzo interesująca w momencie, kiedy ten trójkąt ostatni został wyłamany tutaj. Czyli mniej więcej w tym momencie byliśmy bardzo zainteresowani wejściem w rynek na tym instrumencie, gdzie można było zarobić ponad 100 punktów spokojnie, inwestując w S&P. Notabene oznacza to bardzo duży popyt. Te świece zielone mówią o tym, że konsolidacja się skończyła i być może będzie kontynuowana. To znaczy agresywny ruch. Mówiłem w międzyczasie na szkoleniach online, żeby pilnować tej konsolidacji, nie przysypiać, bo tutaj w którymś momencie wyrwie się agresywnie kurs cenowy i będzie można zarobić szybko pieniądze tutaj właśnie podążając za ruchem popytu. Nie sprzedaży, tylko popytu, czyli tylko ruch do góry nas interesował w zgodzie z dużym trendem wzrostowym. O to chodzi. I aktualnie tworzy się tutaj taki mały trójkąt, który mógłby świadczyć o tym, że ruch będzie dalej kontynuowany. Zobaczymy, czy przed 14:30, czy po 14:30, czy 13:45, gdzie stopy procentowe będą podawane. Tutaj zatrzymaliśmy się na wsparcie oporu, ale ruch stoi w miejscu, także czuję się komfortowo na tym wsparciu, czyli jest to bardzo dobry znak na to, że popyt prawdopodobnie będzie kontynuowany. Jeżeli fala strzeli do góry, prawdopodobnie odbędzie się to na tej przestrzeni do kolejnych wsparć oporów, gdzie będzie przy okazji kolejna fala długości 190 punktów będzie mniej więcej równa czy mniejsza tej ostatniej fali, która odbyła się 190 punktów, licząc z konsolidacji trójkąta, lub też 290 punktów, licząc od początku tej fali. Także miałoby to sens rozsądnie i logicznie. Natomiast ten kurs może tutaj różnie się zachowywać w drodze do tego wsparcia i oporu. Nie musi być to jednostajny, agresywny ruch, tak jak tutaj, ponieważ było to najsilniejsze wybicie popytu, dające sygnał, że wracamy do trendu wzrostowego. Przynajmniej tak mogłoby być, wynikając z tego ruchu i z konsolidacji, która odbywała się na przestrzeni ostatniego czasu. Dany stosunek indeksów, które zaczynają rosnąć ponownie, widzimy również na walutach. Waluty rozwijające się w stosunku do dolara, to znaczy euro i funt, będą rosły. To znaczy dolar znowu może troszeczkę spadać w momentach, kiedy indeksy będą agresywnie rosły, ponieważ indeksy na różnych innych gospodarkach, między innymi polskiej, będą również rozwijały się bardzo gwałtownie do góry, szybciej niż indeks S&P, ponieważ jesteśmy krajem rozwijającym się i Euroland również jest tego typu gospodarką, także euro będzie rozwijało się jeszcze szybciej. Stąd te wzrosty na euro na 4-godzinnym wykresie, który obserwujemy tutaj, także przez jakiś czas może jeszcze rosnąć, natomiast trend nie zmienił się. Trend jest dalej spadkowy, średni duży trend widoczny na H4 i D1 jest spadkowy, także w każdym momencie może odwrócić to euro w dół, natomiast fundamentalnie w tym momencie zostało pociągnięte przez indeksy. Także jak spojrzymy na sytuację na wykresie M30, to widzimy, że euro szykuje się pod nieduże czy średnie dalsze wzrosty, tak samo funt. Można szukać tutaj patternu do wybicia, ale tylko i wyłącznie na wykresie 30-minutowym, to znaczy z określonym zyskiem, przykładowo 50 punktów, nie więcej. Natomiast nie zachęcam do tego, ponieważ tak naprawdę trendy są spadkowe na tych walutach. Mam na myśli średnie i duże trendy, co najwyżej dzienny trend, czy jakiś mały trend na wykresie 30-minutowym, 15-minutowym, ten odcinek tutaj może być rosnący. I to jest prawdopodobieństwo wzrostu jest mniejsze teoretycznie jeszcze niż spadku, to znaczy w dowolnym momencie kurs może zacząć spadać. Chciałem zwrócić też uwagę na przykładowy frank, który przypadkiem ostatnio obserwowałem i frank tak naprawdę jeszcze szybciej niż indeks przestał rosnąć, to znaczy złotówka w którymś miejscu zaczęła się agresywnie umacniać. Szybciej przed strzałem indeksu S&P do góry. Także proszę zwrócić uwagę, że tu mamy S&P, to jest kilka ostatnich 4 godzin świeczek, strzał do góry, a frank jeszcze szybciej zaczął spadać. Znaczy złotówka szybciej zaczęła się umacniać niż sytuacja na indeksie się umocniła. Co oznacza jakoby, że inwestorzy tak jakby chwilę wcześniej czy przewidzieli, czy wiedzieli, czy czuli, że złotówka, znaczy sytuacja na indeksach zacznie się poprawiać agresywnie, dojdzie do wybicia górą i Waluty rozwijające się, to znaczy złotówka, euro, yuan, no znaczy waluta chińska jest sztywna, także może nie tak bardzo, ale brazylijska waluta, rosyjska, wszystkie rozwijające się waluty podczas hossy będą się umacniały. I to jest obraz fundamentalny tego spadku, który się wykonał jeszcze szybciej niż wzrost na indeksie. Czyli akurat w tym przypadku odwrotna korelacja. Jak indeksy rosną, to wykres franka do złotówki będzie spadał, bo złotówka będzie się umacniała w tym obrazie tego wykresu. Także jest to bardzo naturalne i logiczne, także niewykluczone, że jeżeli indeks będzie dalej rósł agresywnie, to złotówka będzie, ten wykres będzie spadał, złotówka będzie się umacniała w ten sposób. I może to trwać w dłuższym okresie czasu. Także możliwe, że trend tutaj nie jest rosnący, tylko będzie spadkowy. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, czy ruch fundamentalny będzie rządził tutaj złotówką. Także dziękuję bardzo za uwagę dzisiaj, to było na tyle. Zapraszam na analizy pozostałe dzienne oraz również historyczne, do których możemy zajrzeć w zakładce dzienne analizy. Dziękuję.